Szanowni Państwo, zwracam się o poparcie mojej osoby w wyborach do Sejmiku Województwa Małopolskiego. Zdobyte doświadczenie chcę przełożyć na pozyskiwanie środków finansowych dla kluczowych inwestycji i projektów. Gwarantuję, że powierzony mi mandat będę wypełniać maksymalnie dla nas wszystkich, maksymalnie dla regionu.
Specjalista z zakresu zarządzania strategicznego w samorządzie. Nadzoruje projekty o wartości blisko 25 milionów złotych. Pozyskała 2 miliony złotych na realizację projektów dla dzieci i młodzieży. Od lat prowadzi liczne kampanie edukacyjne. Od 20 lat uczestniczy w życiu publicznym, wspiera konkurs Pod skrzydłami Orła.
Marta Mordarska jest osobą, która pracuje i działa z niezwykłą pasją. Jest moim pełnomocnikiem do spraw społecznych i w swoim obszarze działania uzyskuje bardzo dobre efekty. Świetnie pisze wnioski unijne, pozyskuje dla miasta duże, duże fundusze europejskie. Ja uważam, że jest osobą godną zaufania. Wierzę, że Państwo również obdarzycie ją swoim zaufaniem i mogę zagwarantować, że ona nas nie zawiedzie.
Marta Mordarska, twój kandydat na piątkę.